Cześć! Zapraszam Was serdecznie na kolejny materiał. Tym razem poświęcony grze ExoCross. Przedstawię Wam kilka ciekawostek z rozgrywki i kto wie, może uda mi się Was zachęcić do sprawdzenia tego tytułu. Nie jest to może gra wybitna, ale jeśli jesteście fanami wszelkich czterech lub więcej kółek, warto dać jej szansę. Ciekawostka numer jeden. Gra oferuje zaledwie cztery główne tory, ale w mistrzostwach wykorzystywane są różne wariacje każdego z nich, dzięki czemu rozgrywka nie staje się monotonna. Ciekawostka numer dwa. Tryb mistrzostw składa się z sześciu zawodów, które łącznie obejmują aż czterdzieści wyścigów. Ciekawostka numer trzy. Do dyspozycji mamy trzy pojazdy, które możemy dowolnie malować. Nie ma niestety opcji tuningu, a auta różnią się głównie mocą, co przekłada się bezpośrednio na poziom trudności. Ciekawostka numer cztery. Zawieszenie w tej grze to prawdziwe mistrzostwo. Jeśli ktoś z Was przyjdzie zagrać, koniecznie zwróćcie na to uwagę. Wygląda to naprawdę genialnie. Ciekawostka numer pięć. Wypadki i kolizje robią niesamowite wrażenie. Części aut latają wszędzie, a urwane koła potrafią toczyć się samopas. Ciekawostka numer sześć. Gra posiada unikalny system kar. Im wyższe miejsce zajmujemy w chwili wypadku, tym dłużej czekamy na respawn. Ciekawy pomysł, z którym nie spotkałem się wcześniej w żadnym innym tytule. Ciekawostka numer siedem. Jazda w strumieniu powietrza za przeciwnikiem pozwala znacząco zwiększyć prędkość. Warto to wykorzystać. Ciekawostka numer osiem. System Nitro działa podobnie jak system kar. Im gorsza nasza pozycja w wyścigu, tym szybciej pasek Nitro się napełnia. Ciekawostka numer dziewięć. Mały trik. Przy krótkich zwiedzaniach lub specjalnych eventach wyłączcie kontrolę trakcji, aby uzyskać lepszy start. Do tego skracajcie tor jak tylko się da. Gra na to pozwala. I jeszcze jedno. Użycie nitro już na starcie, bo i tak momentalnie się odtwarza. Nie ma sensu go oszczędzać. Ciekawostka numer dziesięć. W trakcie wyścigów zużywają się opony. To ma realny wpływ na ich przyczepność. Ciekawostka numer jedenaście. Można śmiało używać przeciwników jako hamulców na zakrętach. Gra nie karze za zderzenie. Ciekawostka numer dwanaście. Nitro świetnie sprawdza się na zakrętach. Pomaga utrzymać przyczepność i wydostać się z poślizgów. Na premierę gra kosztowała sto czterdzieści dziewięć złotych. Osobiście uważam, że warto ją kupić, ale dopiero wtedy, gdy cena spadnie poniżej stu złotych. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o ExoCross i czy planujecie dać jej szansę.